Piękno pochmurnego dnia. Ale czym się tu zachwycać? Szaro, buro. Wygląda na to, że będzie padać. A mimo to można się pozachwycać takim dniem, kiedy trudno spodziewać się słońca, ale uciszył się wiatr, jest lekka mgiełka, jest pięknie. Wczoraj na spacerze z przyjaciółką widziałam piękne krokusiki na trawniku. Ach, i co to jest za radość! Widzieć, jak ta przyroda rusza. W lesie jeszcze spokój, ale po drodze tutaj widziałam ptaszka, który bardzo stroszył swoje pióreczka i nawoływał samiczkę takim głosem, że naprawdę wszystkie powinny się zlecieć. Uśmiechałam się, słysząc to skrzeczenie, bo myślę sobie, <laughs> o mój Boże, ptaszku kochany, przecież do ciebie żadna tu nie przyleci. Ale był piękny, kolorowy. Oczywiście nie wiem, jak się nazywa, ale taki był wielkości troszkę może jak gołąb, a może troszkę powabniejszych kształtów, delikatniejszych. W każdym razie idzie wiosna. A dzisiaj przyszła do mnie taka myśl właśnie po spotkaniu z przyjaciółką. Wczoraj na spotkaniu zachowywałam się jak wykwalifikowany medyk. Chciałam wypisać receptę przyjaciółce na wszystkie jej dolegliwości. Oczywiście miałam gotowe scenariusze, co powinna zrobić, jak się zachować, bo wszystko jest cudowne, sprawdzone. O, przede wszystkim przeze mnie, co wydało mi się absolutnie sto procent godne naśladowania i wprowadzenia w czyn. O, no i tutaj spotkała mnie niespodzianka. Przyjaciółka podeszła do moich zbawiennych rad z dużą rezerwą. Hm. Na początku zrobiłam minę głupią, prawdopodobnie głupią, tak sobie wyobrażam. I zastanowiłam się, wycofałam się oczywiście z tych moich cudownych porad, jedynych i najlepszych. A dzisiaj, rozmyślając o tym, pomyślałam sobie, jejku, to, co dobre jest dla mnie i takie sprawdzone, nie musi wcale być cudowne, sprawdzone, jedyne dla kogoś innego.
Podsumowując po prostu, to była bardzo dobra lekcja. Kiedy chcemy narzucić jakieś swoje mądrości, czy doświad- podzielić się doświadczeniami i myśląc, że to jest do zastosowania dla każdego, bo mnie właśnie się z tym udało, bo mnie tak tutaj problem się rozwiązał, tu sobie poradziłam, bo zrobiłam tak czy inaczej. To nie oznacza, że dla innej osoby to też jest dobre. To uczy takiej pokory też. I kiedy będę proszona o jakąś radę, to na pewno się z nią wychylę. Ale jeśli nikt mnie tak bardzo o to nie prosi, to naprawdę jest to niepotrzebne, bo to jest narzucanie komuś swojej woli w taki, no powiedziałabym nawet, natrętny sposób. O, taki ładny krzaczorek, uwielbiam je. To się chyba nawłoć nazywa. Tak pięknie kwitnie jesienią. No więc właśnie, a wracając do tego, po prostu trzeba tutaj mieć taką, taką umiarkowaność. O, nie ma chyba takiego słowa. Taki umiar w tym mądrzeniu się ze swoimi radami. No właśnie, taka refleksja mi przyszła i chyba to jest dobra refleksja, że mnie też chyba, nie chyba, na pewno, jak ktoś próbuje coś narzucić albo mnie przekonać bardzo do takich czy innych racji, to najpierw chyba natrafia na jakiś mój opór, zanim się obudzi entuzjazm albo refleksja, a może ja to jednak sprawdzę? No właśnie. I to chyba właśnie taka lekcja wczorajsza bardzo mi była potrzebna. Ucząca pokory i takiego zdrowego podejścia do sprawy. To, co jest cudowne dla mnie, nie musi być cudowne dla każdego. Dlaczego? Dlatego, że każdy szuka swojej drogi, swoich rozwiązań. Może korzystać z pomysłów innych, ale nie musi, to jest wspaniałe. A przymuszanie kogoś, albo nie daj Boże jeszcze wyśmiewanie, no wiesz, nie wiem, naprawdę, dlaczego ty tego jeszcze nie robisz, jak to jest takie cudowne, to jest po prostu niepotrzebne i głupie. No właśnie. A dzisiaj można podziwiać piękno pochmurnego dnia. Pochmurnego dnia to nie znaczy, że myśli są pochmurne. O nie, nie, co to, to nie. Myśli są wspaniałe, dobre, jasne i przede wszystkim wypełnione wdzięcznością. O, właśnie, za wszystkie lekcje, które człowiek dostaje. Pięknego dnia.